Rozdział 13. Gdy nieco po północy wróciłem do internatu, wszyscy koledzy już leżeli w łóżkach, choć przez zamki i szczeliny drzwi z ich pokojów na podłogę korytarza przesączały się stróżki światła. Najciszej jak mogłem wszedłem do sypialni, delikatnie zamknąłem drzwi i z ciekawości spojrzałem na budzik. Dochodziła pierwsza. Zapaliłem lampkę i wyciągnąłem z torby album ze zdjęciami, wykradziony przez nas z oranżerii. Otworzyłem go i ponownie znalazłem się w fotograficznym gabinecie osobliwości. Jedno ze zdjęć przedstawiało dłoń, której palce połączone były błoną, jak u żaby. Na zdjęciu obok dziewczynka o blond loczkach w białej sukience odsłaniała w szatańskim niemal uśmiechu psie kły. Strona po stronie moim oczom ukazywały się okrutne wybryki natury. Dwóch braci albinosów, których skóra była tak przezroczysta, iż mogła spłonąć od samego blasku świec. Bliźnięta syjamskie, zrośnięte czołami, skazane na patrzenie przez całe życie na swoje twarze. Nagie ciało kobiety, której kręgosłup skręcał się jak sucha gałąź. Większość zdjęć przedstawiała małe dzieci i nastolatków. Wielu wyglądało na młodszych ode mnie. Prawie nie było ludzi dorosłych ani starców. Pojąłem, że ci nieszczęśnicy mieli niewielkie szanse na dłuższe życie. Marina od początku uważała, że ten album nie należy do nas i że nie powinniśmy go byli przywłaszczać. Teraz, kiedy adrenalina zniknęła już z mojej krwi, stwierdzenie to nabrało nowego sensu. Przeglądając album, bezcześciłem kolekcję cudzych wspomnień. Czułem, że owe obrazy smutku i nieszczęścia składają się na swoisty dokument rodzinny. Raz jeszcze przejrzałem strona po stronie w nadziei, iż może odkryję jakiś wyższy porządek łączący wszystkie fotografie. W końcu zamknąłem księgę i schowałem ją do torby. Zgasiłem światło. W oczach stanęła mi Marina spacerująca po swej odludnej plaży. Patrzyłem, jak się oddala brzegiem morza, dopóki sen nie uciszył szumu fal. Tego dnia deszcz znudził się Barceloną i przesunął bardziej na północ. Niczym nałogowy wagarowicz uciekłem z ostatniej lekcji na spotkanie z Mariną. Spod rozsuwającej się kurtyny chmur prześwitywał błękit. Słoneczne plamy pokryły ulicę. Czekała na mnie w ogrodzie, skupiona nad swym sekretnym zeszytem. Ujrzawszy mnie, natychmiast go zamknęła. Byłem ciekawy, czy pisze o mnie, czy o tym, co zdarzyło się w oranżerii.
Jak tam twoja noga? Zapytała, przyciskając zeszyt do piersi. Dziękuję, przeżyję. Nieważne, muszę ci coś pokazać. Wyjąłem album i usiadłem obok niej przy fontannie. Zacząłem szukać zdjęcia. Na widok fotografii Marina ciężko westchnęła. Mam, powiedziałem, odnalazłszy zdjęcie na jednej z ostatnich stron. Rano po przebudzeniu przeszło mi to do głowy, że też wcześniej o tym nie pomyślałem. Marina przyjrzała się wybranej przeze mnie czarno-białej fotografii, emanującej tym dziwnym urokiem, jakim obdarzone są jedynie portrety wykonywane przez dawnych artystów fotografików w ich atelier. Przedstawiała ona mężczyznę z obrzydliwie zniekształconą czaszką, o zdeformowanym kręgosłupie, ledwo trzymającego się na nogach. Wspierał się na młodym człowieku w białym fartuchu, okrągłych okularach ze starannie przystrzyżonym wąsikiem i elegancką krawatką. Lekarz patrzył w obiektyw. Pacjent zakrywał dłonią oczy, jak gdyby się wstydził swego stanu. Za nimi dostrzec można było parawan i wnętrze gabinetu. Z boku widoczne były uchylone drzwi, zza których lękliwie, tuląc do siebie lalkę, wyglądała mała dziewczynka. Zdjęcie wyglądało na załącznik do historii choroby. Przyjrzyj się dobrze, poprosiłem. Widzę tylko tego biedaka. Nie patrz na niego. Zobacz, co jest za nim. Okno. A za oknem? Marina zmarszczyła czoło. Poznajesz? Zapytałem, pokazując jej sylwetkę smoka, zdobiącego fasadę budynku naprzeciwko gabinetu, w którym zostało zrobione zdjęcie. Gdzieś widziałam już tego smoka. Otóż to! Krzyknąłem. Tu w Barcelonie, na Ramblas, nieopodal Teatru Liceo. Przejrzałem dokładnie cały album i jest to jedyna fotografia zrobiona w Barcelonie. Odwróciłem odklejone zdjęcie i podałem je Marinie. Na rewersie, mimo że litery już mocno zblakły, można było odczytać. Atelier fotograficzne Moroter Bords, 1951. Kopia dr Joan Shelley. Cambla de los Estudiantes 46-48, pierwsze piętro, Barcelona. Marina oddała mi zdjęcie, wzruszając ramionami. Oskarze, to zdjęcie zrobiono niemal 30 lat temu, nic z niego nie wynika. Dziś rano sprawdziłem w książce telefonicznej. Doktor Shelley wciąż widnieje w niej jako lokator na Rambla de los Estudiantes 46-48, pierwsze piętro. Wiedziałem, że to nazwisko coś mi mówi. I przypomniałem sobie, że Sentis powiedział, iż doktor Shelley był pierwszą osobą, z którą zaprzyjaźnił się Michał Kolwenik po przybyciu do Barcelony. Marina przyjrzała mi się bacznie.
I o ile cię znam, oczywiście nie poprzestałeś na sprawdzeniu książki telefonicznej. Zadzwoniłem tam, przytaknąłem. Odebrała córka doktora Shelleya, Maria. Powiedziałem jej, że musimy koniecznie porozmawiać z ojcem. I co? Umówiła cię? Z początku nie miała zamiaru, ale kiedy powiedziałem o Michale Kolweników, głos jej zadrżał. Doktor Shelley zgodził się nas przyjąć. Kiedy? Spojrzałem na zegarek. Za mniej więcej 3 kwadranse. Pojechaliśmy metrem na Plaza Catalunya. Zaczynało zmierzchać, kiedy schodami wychodziliśmy w kierunku Ramblas. Czuło się już atmosferę nadchodzących świąt Bożego Narodzenia. Miasto przystrojone było girlandami lampek. Latarnie rzucały na chodnik wielokolorowe światła. Stada gołębi raz po raz wzbijały się do lotu pomiędzy stoiskami kwiatów i kawiarenkami, ulicznymi grajkami i żonglerami, turystami i tubylcami, policjantami i złodziejaszkami, ludźmi żywymi i duchami z innych epok. Herman miał rację. Takiej ulicy jak Ramblas nie znajdzie się nigdzie indziej na świecie. Stanęliśmy pod imponującym budynkiem Gran Teatro del Liceo. Tego wieczoru odbywało się przedstawienie operowe, więc diadem świateł rozjaśniał markizy nad głównym wejściem. Przeszliśmy na drugą stronę bulwaru i szybko natrafiliśmy na kamienicę, z której fasady zielony smok przyglądał się tłumom spacerowiczów. Ujrzawszy go, pomyślałem, że legenda dla świętego Jerzego zarezerwowała ołtarze i dewocjonalia, ale zabity przez niego smok był wszechobecny w bramach, fasadach i latarniach całej Barcelony. Dawny gabinet doktora Joana Shelleya znajdował się na pierwszym piętrze starego budynku o wielkopańskiej aparycji, ale licho oświetlonego. Pokonawszy tonący w półmroku hol, znaleźliśmy się przy okazałych spiralnych schodach. Nasze kroki głucho zadudniły. Moją uwagę zwróciły kołatki z kutego żelaza w kształcie aniołów. Iście katedralne witraże otaczające świetlik sprawiały, iż budynek zdawał się największym kalejdoskopem świata. Jak to zwykle bywa w starych kamienicach, pierwsze piętro znajdowało się dopiero na trzeciej kondygnacji. Minęliśmy parter i antresole i stanęliśmy przed drzwiami, na których wisiała stara tabliczka z napisem dr Joan Shelley. Spojrzałem na zegarek. Do umówionej godziny brakowało jeszcze 2 minut, kiedy Marina zadzwoniła do drzwi. Kobieta, która nam otworzyła, wyglądała, jakby przed chwilą zeszła ze świętego obrazka. Eteryczna dziewica, mistyczka żyjąca poza realnym światem. Jej skóra była biała jak śnieg i niemal przezroczysta. Oczy tak jasne, że trudno orzec, jaki naprawdę miały kolor. Jednym słowem, anioł bez skrzydeł.
Pani Shelley? Zapytałem grzecznie. Skinęła głową, a w jej oczach zabłysło zainteresowanie. Dzień dobry, zacząłem. Nazywam się Oskar. Dzwoniłem dziś rano. Przypominam sobie. Zapraszam do środka. Maria Shelley tanecznym krokiem poprowadziła nas w głąb mieszkania. Poruszała się jakby w zwolnionym tempie. Była wątłej postury i pachniała wodą różaną. Oszacowałem ją na jakieś 30 parę lat, chociaż wyglądała młodziej. Nadgarstek miała zabandażowany, łabędzią szyję przewiązaną chustką. Ściany korytarza, ciemnego jak kamera obscura, obite były aksamitem i obwieszone dymionymi lustrami. Dom pachniał niczym muzeum, jakby wypełniające go powietrze uwięziono w nim wieki temu. Jesteśmy bardzo wdzięczni, że zgodziła się nas pani przyjąć. To moja przyjaciółka Marina. Maria bacznie przyjrzała się Marinie. Zawsze fascynował mnie sposób, w jaki kobiety taksują się nawzajem. Tym razem było podobnie. Bardzo mi miło, powiedziała w końcu Maria Shelley przeciągle. Mój ojciec ma już swoje lata i dość krewki temperament. Proszę, abyście go zbytnio nie męczyli. Może pani być spokojna, obiecała Marina. Maria swoim zwiewnym krokiem nimfy poprowadziła nas dalej. Wspomniał pan, że ma pan coś, co należało do nieżyjącego pana Kolwenika, zapytała. Znała go pani? Odpowiedziałem pytaniem na pytanie. Jej twarz rozjaśniły wspomnienia z innych czasów. Tak naprawdę to nie za bardzo, za to wiele o nim słyszałam, jeszcze kiedy byłam mała, powiedziała cicho, jakby mówiła do siebie. Na ścianach obitych czarnym aksamitem wisiały obrazki przedstawiające świętych, Matkę Boską, męczenników w agonii. Ciemne dywany pochłaniały promyczki światła, którym udało się przekraść przez szczeliny w zamkniętych żaluzjach. Idąc za naszą gospodynią przez galerię, zastanawiałem się, jak długo mieszka tutaj, mając za jedyne towarzystwo starego ojca. Czy gdyby udało się jej uciec poza przytłaczający świat tych czterech ścian, poszłaby za głosem serca, zakochała się, wyszła za mąż? Maria Shelley zatrzymała się przed rozsuwanymi drzwiami i cicho zapukała. Tato? Doktor Juan Shelley, a raczej to, co z niego zostało, siedział na fotelu przed kominkiem okryty stosem pledów. Jego córka wyszła i zostawiła nas z nim sam na sam. Kiedy opuszczała pokój, nie mogłem oderwać wzroku od jej talii osy. Stary doktor, w którym ciężko było rozpoznać mężczyznę ze zdjęcia, patrzył na nas w milczeniu. W jego spojrzeniu czaiła się nieufność. Zauważyłem, że dłoń oparta na poręczy fotela lekko drży.
Ciało lekarza wydawało z siebie odór choroby, którego nie zdołałaby zamaskować żadna woda kolońska. Sarkastyczny uśmiech Shelleya zdradzał jego pogardę dla stanu, w jakim się znajdował i dla całej reszty świata. Czas robi z ciałem to samo, co głupota z duszą, powiedział, wskazując na siebie. Rozkłada je. Czego chcecie? Myśleliśmy, że mógłby nam pan opowiedzieć coś o Michale Kolweniku. Mógłbym, ale nie wiem po co, uciął doktor. W swoim czasie powiedziano mi o nim zbyt wiele, w dodatku same kłamstwa. Gdyby ludzie zastanawiali się nad 1/4 tego, co mówią, świat byłby rajem. Ale nas interesuje prawda, zaznaczyłem. Twarz starca wykrzywiła się w sarkastycznym grymasie. Prawdy się nie szuka, synu. To ona znajduje nas. Spróbowałem się uśmiechnąć przymilnie, ale zacząłem podejrzewać, że nasz rozmówca nie ma najmniejszego zamiaru puścić pary z gęby. Marina, przejrzawszy moje obawy, przejęła inicjatywę. Panie doktorze, powiedziała słodkim głosem, przez przypadek weszliśmy w posiadanie kolekcji zdjęć, która być może należała do Michała Kolwenika. Jest wśród nich fotografia przedstawiająca pana i jednego z pańskich pacjentów. Tylko dlatego ośmieliliśmy się pana niepokoić. Chcielibyśmy zwrócić kolekcję jej prawowitemu właścicielowi. Tym razem doktor nie wycedził przez zęby jednego ze swoich lapidarnych zdań. Popatrzył za to na Marinę z nieukrywanym zaskoczeniem. Byłem zły, że to nie mnie przyszedł do głowy ten wybieg. Uznałem, że będzie lepiej, jeśli Marina weźmie na siebie ciężar rozmowy. Nie wiem, o jakich zdjęciach pani mówi, moja panno. Chodzi o kolekcję fotografii pacjentów cierpiących na rozmaite schorzenia deformujące ich ciała, powiedziała Marina. Oczy doktora zabłysły żywiej. Niewątpliwie poruszyliśmy bliski mu temat. Chociaż przypominał mumię, pod tym stosem pledów siedział jednak żywy człowiek. A co każe pani przypuszczać, iż owa kolekcja należała do Michała Kolwenika? Spytał, siląc się na obojętność. I że ja mam z tym coś wspólnego? Pańska córka powiedziała nam, że się przyjaźniliście, wyjaśniła Marina, nie odpowiadając wprost na pytanie. Cnotą Marii jest naiwność, rzekł Shelley mało przyjaznym tonem. Marina pokiwała głową, wstała i skinęła na mnie, bym zrobił to samo. Rozumiem, powiedziała uprzejmie. Widzę, że się pomyliliśmy. Przepraszamy za kłopot. Oskarze, idziemy. Zdjęcia trzeba będzie oddać komuś innemu. Chwileczkę, zaprotestował Shelley. Odchrząknął, po czym poprosił, byśmy znów usiedli. Macie jeszcze te zdjęcia?
Marina uśmiechnęła się, wytrzymując wzrok starca. Niespodziewanie Shelley parsknął czymś w rodzaju śmiechu, chociaż zabrzmiało to raczej jak szelest starej gazety. Skąd mogę mieć pewność, że mówicie prawdę? Marina skinęła na mnie rozkazująco. Wyjąłem fotografię z kieszeni i wręczyłem ją doktorowi. Wziął ją drżącą ręką i zlustrował mnie spojrzeniem. Milczał przez długą chwilę. Potem odwrócił oczy ku trzaskającym w kominku płomieniom i zaczął mówić. Doktor Shelley opowiedział nam, że jego ojciec był Anglikiem, a matka Katalonką. Uzyskał specjalizację w traumatologii w szpitalu w Bournemouth. Później, osiadłszy w Barcelonie, odkrył, że z racji swojej kondycji cudzoziemca nie jest mile widziany w kręgach społecznych, do których powinien był należeć ktoś marzący o karierze. Z wielkim trudem udało mu się uzyskać stanowisko lekarza więziennego. Właśnie w więzieniu udzielił pomocy Michalowi Kolwenikowi, gdy ten padł ofiarą brutalnej napaści towarzyszy z celi. Wówczas Kolwenik nie mówił po kastylijsku ani po katalońsku. Miał szczęście, że Shelley potrafił jako tako porozumieć się po niemiecku. Shelley pożyczył Kolwenikowi pieniądze na zakup ubrań, ugościł go w swoim domu i pomógł mu znaleźć pracę w Velo Granei. Kolwenik przywiązał się do niego i nigdy nie zapomniał o jego dobroci. Narodziła się pomiędzy nimi wielka przyjaźń. Przyjaźń ta zaowocowała później współpracą na niwie zawodowej. Wielu pacjentów doktora Shelleya potrzebowało protez. Przedsiębiorstwo Vero Granei było jednym z ich największych producentów, a Michał Kolwenik niewątpliwie najzdolniejszym z projektantów. Z czasem Shelley został osobistym lekarzem Kolwenika. Kiedy do Kolwenika uśmiechnęła się fortuna, ten, chcąc pomóc przyjacielowi, sfinansował budowę Centrum Leczenia Wad Wrodzonych i Chorób Zwyrodnieniowych. Zainteresowanie Kolwenika tym tematem sięgało jego dzieciństwa w Pradze. Shelley opowiedział nam, że matka Kolwenika urodziła bliźniaki. Michal przyszedł na świat zdrowy i silny. Drugi z braci, Andrzej, nie miał tego szczęścia. Choroba zwyrodnieniowa kości i mięśni stała się przyczyną jego przedwczesnej śmierci w wieku zaledwie 7 lat. Michal bardzo przeżył śmierć brata, powracał do niej często pamięcią. W pewnym sensie owa śmierć zdecydowała o powołaniu Kolwenika. Uważał on bowiem, że Andrzej żyłby znacznie dłużej i cierpiał o wiele mniej, gdyby mógł skorzystać z odpowiedniej opieki medycznej i zdobyczy nowoczesnej techniki. To przekonanie sprawiło, że włożył całe swe serce i talent w projektowanie mechanizmów, jak sam lubił je nazywać, kompletujących ciała, które opatrzność potraktowała po macoszemu.
Natura jest niczym dziecko bawiące się naszym życiem. Znudziwszy się pustymi zabawkami, porzuca je i zastępuje nowymi, mawiał Kolwenik. To my musimy pozbierać części i naprawić szkodę. Tam, gdzie niektórzy dostrzegali arogancję ocierającą się o herezję, inni widzieli tylko i wyłącznie nadzieję. Cień brata nigdy nie opuścił Michala, przekonanego, iż tylko za sprawą ślepego zrządzenia losu to on urodził się zdrowy, Andrzej zaś przyszedł na świat z zakodowanym w ciele wyrokiem przedwczesnej śmierci. Shelley mówił nam, że Kolwenik odczuwał z tego powodu wyrzuty sumienia i w głębi serca uważał, iż ma do spłacenia dług wobec brata i wszystkich, podobnie jak on, napiętnowanych stygmatem niedoskonałości. Michal zaczął nawet gromadzić szczególną kolekcję zdjęć z całego świata, dokumentujących przeróżne zwyrodnienia i wady wrodzone. Dla niego owe istoty, tak tragicznie doświadczone przez los, były krewnymi Andrzeja, jego niewidzialną rodziną. Michał Kolwenik był człowiekiem niezwykle błyskotliwym, ciągnął doktor Shelley. Tacy jak on zawsze prędzej czy później budzą niechęć. Zawiść jest jak ślepiec, który chce ci wykłuć oczy. Wszystko, co powiedziano o nim w ostatnich latach jego życia i po jego śmierci, to kalumnie. A ten przeklęty inspektor, Florian, nigdy nie zrozumiał, że jest tylko pionkiem w rozgrywce obliczonej na zrujnowanie Kolwenika. Florian? Zapytała Marina. Inspektor Florian był szefem brygady śledczej, wycedził Shelley najbardziej pogardliwym tonem, jaki mógł z siebie wydobyć. Pijawką, karierowiczem, który chciał zyskać rozgłos kosztem Welochranei i Kolwenika. Pocieszająca jest tylko myśl, że nigdy nie zdołał niczego udowodnić, a zawziętość zniszczyła mu karierę. To on wymyślił cały ten skandal z ciałami. Jakimi ciałami? Shelley milczał przez długą chwilę. Potem spojrzał na nas i cyniczny uśmiech znów pojawił się na jego twarzy. A ten inspektor Florian, podjęła Marina, wie pan może, gdzie moglibyśmy go znaleźć? Pewnie w cyrku. Tam jest miejsce pajaców, odparł Shelley. Czy znał pan Benjamina Sentisa, doktorze? Spytałem, próbując skierować rozmowę na inne tory. Oczywiście, powiedział. Widywałem go regularnie. Jako wspólnik Kolwenika Sentis był odpowiedzialny za sprawy administracyjne Welochranei. Zachłanny człowiek, który nie wiedział, gdzie jest jego miejsce. Przez całe życie zżerała go zawiść.
Słyszał pan o tym, że ciało Sentisa znaleziono tydzień temu w kanale ściekowym? Zapytałem. Czytam gazety, odburknął szorstko. I nie wydało się to panu dziwne? Nie bardziej niż inne rzeczy, o których pisze prasa. Ten świat jest chory, a ja zaczynam być zmęczony. Coś jeszcze? Chciałem zapytać o damę w czerni, ale Marina, uśmiechając się, dała mi znak, bym tego nie robił. Shelley sięgnął po dzwonek. Na ten dźwięk w rogu stanęła Maria Shelley ze wzrokiem wbitym w ziemię. Ci młodzi ludzie zaraz sobie pójdą. Tak, ojcze. Wstaliśmy. Już miałem zabrać fotografię, ale drżąca dłoń doktora uprzedziła mnie. To zdjęcie zachowam sobie, jeśli nie macie nic przeciwko temu. Nie powiedział nic więcej, tylko dał córce znak, by odprowadziła nas do drzwi. Zanim wyszliśmy z biblioteki, spojrzałem na niego raz jeszcze. Wrzucił fotografię do ognia i zatopił swój szklany wzrok w trawiących ją płomieniach. Kiedy znaleźliśmy się w korytarzu, Maria Shelley uśmiechnęła się do nas przepraszająco. Mój ojciec ma trudny charakter, ale dobre serce, powiedziała, starając się go usprawiedliwić. Doznał w życiu wielu rozczarowań i czasem bywa opryskliwy. Otworzyła nam drzwi i zapaliła światło na klatce schodowej. W jej spojrzeniu czaiła się jakaś wątpliwość, jakby chciała nam coś jeszcze powiedzieć i jednocześnie bała się to zrobić. Marina też to zauważyła. Wyciągnęła do niej dłoń na pożegnanie i podziękowała. Maria Shelley uścisnęła jej rękę. Wszystkimi porami ciała, niby zimny pot, wydzielała się z niej samotność. Nie wiem, czy ojciec wspomniał wam, zaczęła ściszonym głosem, spoglądając lękliwie za siebie. Mario! Dobiegł nas z wnętrza mieszkania głos doktora. Z kim rozmawiasz? Twarz Marii pociemniała. Już idę, ojcze, już idę. Posłała nam ostatnie melancholijne spojrzenie i wróciła do mieszkania. Kiedy zamykała drzwi, moją uwagę przykuł medalion na jej szyi. Mógłbym przysiąc, że jest na nim motyl o rozłożonych czarnych skrzydłach. Nie zdążyłem się jednak upewnić. Staliśmy tak na klatce. Światło już zgasło, a my nadal słyszeliśmy, jak doktor grzmi w mieszkaniu, wylewając na córkę całą swą furię. Nagle zdało mi się, że czuję zapach rozkładającego się ciała, jakby na pogrążonych w mrokach schodach leżało jakieś martwe zwierzę. Potem usłyszałem oddalające się w górę kroki, a zapach albo wrażenie zniknął. Chodźmy stąd, powiedziałem.